2020 już chyba nie mógł być gorszy. Jak mam być szczery, to chyba ze wszystkich moich 25 lat, to właśnie 2020 pokazał mi, że nasz świat chyli się ku końcowi. Najpierw pożary lasów w Australii, o których chyba już dziś absolutnie nikt nie pamięta. Potem wielu znanych i szanowanych publicznie postaci zaczęło padać jak muchy na lewo i prawo. Ale to, co chyba wszystkich dotknęło, to ten jeden mały Chińczyk, który stwierdził, że naprawdę jedwabistym pomysłem byłoby wyrzucenie do gara smakowitego nietoperza, uprzednio go ani nie skurując, ani nie myjąc. No tak jakby w Polsce, wiecie, po prostu wychodzicie sobie na ulicę i widzicie, patrzycie na a gołąb patrzy na was swoimi oczami i myślicie sobie, kurczę, ale ten byłby smaczniutki.
Gołębia. Gołębia. Gołębimi. Gołąb.
Znaczy wiem, że mam w lodówce 50 innych produktów i nie muszę, no ale gdyby go tak wrzucić do gara i potem zarazić cały świat wirusem, na pewno te resztki odchodów niewiadomego pochodzenia, jakie ma na piórkach, na pewno dodadzą walorów smakowych.
Gołębia. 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 Go.
No dobra, ale przecież nie nagrywam tego odcinka, żeby wam przedstawić przepis na...
Gołąbki.
A tak już przy okazji, czy zauważyliście, że na biały samochód wali czarne kasztany, a na czarne białe?
Gołąb.
Co one mają jakieś ustawienia i sobie je zmieniają na bieżąco? Nie wiem. No dobra, przejdźmy do rzeczy. Zapewne wielu z was zastanawiało się, co się ze mną działo. Czytałem wiele teorii na temat mojej osoby. Jedni pisali, że Karmel trzyma mnie w piwnicy, wykorzystuje amelinialnie, że mnie nie karmi, że zostałem zastraszony przez że jak wrócę na kanał, to mnie zabije i tak dalej, i tak dalej.
Karmela.
Inni twierdzili, że odszedłem, bo Karmel zhakował konto i nie daje mi haseł. Niektórzy twierdzili nawet, że umarłem. A prawda jest taka, że ja musiałem się zająć moją karierą naukową. Tak, Borbob studiował, studiował w kraju kwitnących majtek z automatu. To, co przeżyłem w trakcie ostatniego roku w Japonii, przedstawię już zupełnie w innym odcinku, bo zadziało się wiele. W każdym razie miałem wówczas po prostu o wiele ważniejsze dla mnie priorytety niż YouTube. Tym bardziej, że w pewnym momencie nie mogliśmy już tworzyć takich filmów, jakie chcieliśmy tworzyć. Zapewne ci, którzy już są z nami od początku, zauważyli, że kanał wyraźnie stonował, jeśli chodzi o ilość przekleństw czy...
Kupci twojej starej.
Wynika to w głównej mierze z polityki YouTube, ale z drugiej strony jesteśmy 5 lat starsi od nas samych z początku kanału. I myślę, że podobnie jak my, wy również dorośliście i też oczekujecie czegoś innego. Jesteście już dojrzałą <laughs> widownią, z wyszukaną i wysublimowaną oraz przede wszystkim dojrzałą wizją na świat oraz content, jaki chcielibyście otrzymywać. <clears throat> No ale wracając do meritum. Nie ma mowy o całkowitym powrocie starego kontentu na kanał, gdyż już po pierwsze YouTube to po prostu usunie lub zdemonetyzuje, a po drugie to po prostu nie chce iść do więzienia za coś, to coś inny uznał za nie tak samo zabawne jak ja czy Karmelek. To co natomiast mogę wam obiecać, to to, że nie będziemy rozpylać odcinkami na lewo i prawo i będą to odcinki o wiele bardziej przemyślane, które robimy już raczej dla zabawy i żeby stestować, czy da się jeszcze coś ugrać na tej przeklętej platformie. W przeciągu tych lat, kiedy mnie nie było, działo się na świecie i w Polsce wiele rzeczy, które chętnie bym przemyślał i skomentował, no bo po prostu mnie drażnią. Być może czasami zrobię jakiegoś live'a, kto wie, w każdym razie i tak wszyscy siedzimy nad przez tę całą pandemię, więc dlaczego by nie spróbować czegoś nagrać?
Dubskach.
Jednakowoż zapewne spytacie mnie, ale Borbobella, co z Obamą, Pudzianem, co z siłami zła oraz siłami dobra, co z Paszą, Co z panem prezesem? Czy te historyjki w ogóle powrócą? Otóż na wstępie chciałbym wam przypomnieć, że to nie były żadne historyjki. Wszystkie te wydarzenia miały miejsce naprawdę. Musicie bowiem wiedzieć, że na tym świecie istnieją moce tak mroczne i działające pod takim ukryciem, że nikt nigdy o zwykłych zmysłach nie mógłby ich dostrzec. Kiedy przeciętny obywatel ogląda przerażającą prawdę o Obamie bądź Najmanie, z pewnością zadawał sobie pytanie, czy aby przypadkiem autor nie jest upośledzony na dekiel. Jednakże przeciętny obywatel nie ma daru widzenia prawdy jak my. Prawda jest zupełnie, jak już dawno zresztą o tym wiecie, przerażająca. Zatem naszym obowiązkiem będzie raz na jakiś czas wam tę prawdę przybliżyć. To będzie tyle na dziś. Na zakończenie dałbym wam pytanie. A mianowicie, jak możecie zobaczyć na fotkach na karcie społecznościowej, wasz redaktor naczelny powoli zmienia się w ulanego naczelnego i wypadałoby coś z tym zrobić.
Klocam.
Czy interesowała was jakaś mini 3-miesięczna seria z robieniem formy na Sopot? Część by z pewnością dotyczyła treningów z domu, gdyż no, <clears throat> zamknęli siłkę, ale oczywiście wszystko na samej kreatynie i twarożku. Jeżeli was to interesuje, to napiszcie komentarz naczelny i sieknijcie jakimś lajkiem dla zasięgu.
Ulanie.
Ja natomiast na dzisiaj się już i no wyczekujcie w najbliższym czasie mojego głosu, no tak raz na tydzień.
Kłaniam.
Możecie też napisać w komentarzach, jakiej serii byście oczekiwali, o czym chcielibyście, żebym porozmawiał, a może chcielibyście też jakieś recenzje gier, a może lekcje japońskiego. Ja chętnie podejmę się wielu tematów. W każdym razie pozdrawiam i do usłyszenia.
Generalnie sprawa wygląda tak, że w ciągu tygodnia mamy zamiar dodawać dwa odcinki. Jeden od tego pana, drugi od tego trochę brzydszego pana. Myślę, że to jest całkiem w porządku układ. Nie mówimy, że tutaj Burbes na stałe wraca.
No tak, ale...
Natomiast myślę, że pierwsze 3 miesiące pokażą, czy nam się to po prostu będzie chciało robić, czy nam się będzie to opłacało robić.
Karmel,
Natomiast no, myślę, że jak nic nie stanie na drodze Berbes, to...
ja chciałbym tylko dodać, że ja nie mogę wstać, bo on mnie tutaj trzyma związanego do kaloryfera łańcuchem.
Ej, weź no w końcu powiedz, że ja cię nie trzymałem w żadnej piwnicy, no bo ludzie chyba zaczynają w te teorie spiskowe powoli wierzyć, że ja cię naprawdę nie dokarmiałem. Znaczy byłeś w piwnicy, ale cię dokarmiałem.
Nie no.
To trzeba podkreślić przede wszystkim, szanowny panie Berbez.
Tak, no takie skromne 3 posiłki flaczków od wiadomo kogo. <laughs>
Tak, no ale no to no, podsumowując, źle cię tam traktowałem, źle cię karmiłem w tej piwnicy.
No nie wiem, no mogłoby być lepiej, no na przykład moje urodziny 8.
W skali od 1 do 10. Nie no, jak miałeś urodziny, dałem ci z podwójnym sosem wtedy ten obiadzik.
Tak?
Nie pamiętam, co wtedy było, jakiś chyba gulasz z mięskiem, natomiast no w tej kwestii mogę się, panie Burberini Barabasz, mylić, mylić, mylić.
No nie było źle.
Tak.
No to dam 8 na 10.
Zobaczcie w ogóle, ta skarpeta tutaj nie jest ironiczna. My ją daliśmy tutaj na mój ten Blue Yeti mikrofon, ponieważ nie mam pop filtra. Ale żeby nie było, to jest nowa skarpeta. Dostałem na święta od starego skarpety, także myślę, że działa, bo faktycznie jak nagrywałem te odcinki, niektóre takie...
Ale chyba działa, co? Jak najwyżej. No.
No jednak ten pop filter był niezbędny. Tak czy owak, podsumowując, nie wiemy, czy tutaj będziemy na stałe nagrywać co z Burbezem. Ja myślę, że na pewno będę na stałe tutaj do końca życia, jeden dzień dłużej. Czy Burbez tutaj na stałe będzie dla nas nagrywał? Wszystko wyjdzie w praniu.
Chciałbym pokazać moją drogę wyjścia z ulaństwa.
Myślisz? Chciałbyś nagrywać takie filmiki sobie?
No raz w tygodniu jakbym nagrał, to akurat 3 miesiące, no to jest 12 filmików. Taka krótka historia, może mnie to zmotywuje, wiesz jak to jest, no.
No ale to... No ale potem smutno będzie, jak schudniesz przed kamerami, a potem znowu się ulejesz i tak...
Nie, no chyba nie uleję się tak już, wiesz. Wydaje mi się, że będzie spoko.
Aha.
Żeby zejść do wagi do takiej, którą będę sobie mógł czasami podjeść, ale utrzymać wagę, wiesz.
Ale to jesteś taki grubiutki, słodziutki, bo Jesz czy jak? Czy masz tak w genach? Czy o co chodzi? Czy mało się ruszasz? O co chodzi?
Ale ja nie jestem kurwa gruby, jestem ulany.
No bo jak cię widziałem ostatnio, no półtora roku temu, jak zobaczyłem twoje zdjęcie, ty przecież wyglądałeś jak perełka.
No byłem chudszy, tak, ale no... Byłem chudszy, no ale teraz jestem ulany, co mam zrobić, no?
Teraz masz cycę stary jak bąbelus.
Ale to nie jest bycie grubym, no stary, no jestem objedzony po Wigilii jeszcze. No, jestem ulany, no zdychę zrzucę, to będzie akurat, żeby już nie wiem. No wiecie, człowiek nie może żyć kaloryferem. Nazywaj mnie grubasem, poza tym...
No nie nazywam, no ale no masz trochę tego jednak ciałka.
Słuchaj, no...
Taki Ludie Anderson jesteś.
No bo to jest generalnie idealne połączenie między mięśniami a tłuszczykiem. Możesz się nie zgadzać, ale tak wygląda właśnie ten taki pik umiejętności i w ogóle wydolności ludzkiego organizmu.
Mógłby być. Myślę, że odjebało ci.
Stary, no nikt by ci tylu worków ziemniaków nie przeniósł jak ja na przykład.
Co taką serię chciałbyś trzasnąć?
No tak, no ale no serio, no raz w tygodniu.
A czy wiadomo, no wiadomo, nie na stałe, tylko tak między jednym a takim odcinkiem.
No tak. Tak, zmotywowało mnie to zawsze tam. A to jest proste do nagrania, przecież trening, jakieś tam, nie wiem, wpierdalanie, jakieś...
Ja generalnie bardzo chciałbym kiedyś taką serię zrobić, że po prostu bierzemy kamerę, wcielamy się w jakąś rolę i robimy swoje, tak? I w montażu co tam wyjdzie, jak to tam...
A potem walka z wiadomo kim, <laughs> z kamerzystą.
Czemu?
No bo jak on mógł tak zrobić coś takiego tej jakiejś restauracji, kurde. Ludzie bankrutują przez pandemię, a on normalnie równie dobrze mógł tam pójść i postawić klocka, to byłoby tak samo chamskie, no.
Nie wiem,
A może nawet mniej.
odbiło mu.
Także no nie po...
Ty jadłeś w sumie kiedyś kloca na odcinku.
Ale on był dobry taki z marcepanu i z czekolady. Kozak, polecam. Naprawdę pozdrawiam osobę, która wie, którą...
<laughs> Gonciarza, który...
Nie, no nie pozdrawiam Gonciarza. Nie dał nam poprowadzić Zapytaj Beczkę, to w ogóle jest złe i on na tym stracił, myślę, tak 2 miliony subów <laughs> na tej transakcji.
Też mi się wydaje, że tutaj jednak popełnił błąd, dlatego przerażająca prawda o Gonciarzu musi wlecieć na rejon w trybie natychmiastowym.
Nie wiem, mogę go zhejtować za to, że siedzi w tej Japonii już tyle lat i nie mówi zbytnio po japońsku, co jest trochę dziwne.
I mu odbiło. To weź go wyzwij na jakiś pojedynek japońskiego.
Ale no po co? Przecież on w ogóle w tych nawet swoich filmach prawie się nie odzywa. No chyba, że ostatnio coś tam...
Na jakiś pojedynek Yu-Gi-Oh!
Ogółem mogę zrobić dramę wszystkim ludziom, którzy się uczą japońskiego, a nie zdają sobie sprawy, jak bardzo słabo mówią, a myślą, że no ja tutaj ich pouczyłem tydzień i ja pojechałem do Tokio, już wszystko umiałem, rozumiałem.
Odbiło im, mówisz? Od talarów.
Są pewne elementy pewnych jak gdyby subkultur, które mnie denerwują.
Powiem ci, że
<laughs>
taki podcast moglibyśmy sobie kiedyś zrobić, jakby to fajnie wyszło.
Ja oczywiście szanuję wszystkich i wszystkich niezależnie od wszystkiego, ale to co nie szanuję, no to debilizmu, <laughs> że tak powiem, ale no może nie szanuję, no denerwuje mnie generalnie.
Nie obraziłbym się. Zła, bo jakaś agresywna jesteś w stosunku do mnie.
Denerwuje mnie, kiedy ludzie nie zdają sobie spraw ze swoich własnych słabości. Że myślę, że tutaj no, kamerzysta by pozbierał ciężkie klocki i możemy z Turpatem zawalczyć, ale 2 na 1.
Ha, no to myślę, że obowiązkowo.
Ale 2 na 1 musi być tylko, to inaczej nie walczymy.
To jest taki... To jest taka rzecz, która za życia na 100% musi się zdarzyć, no bo co ci po życiu w takim razie, jak Turpata nie wyzwiesz na jakąś galę. Nie mówię na Fame MMA, co nie, ale no Na gali Najmana na przykład.
<laughs> Czekaj, teraz jestem tym mikrofonem.
Jesteś takim pisiorkiem, takim troszkę tutaj jak w prezerwatywie z taką końcóweczką.
Patrz, czekaj. Moglibyśmy sobie porobić jakiś podcast ewentualnie, nie wiem.
Dobra, nie ma co przedłużać.
Ale no siemano, w każdym razie.
Siema, po prostu siemano, siemano. BORBOBtv 2020.
1.
No, w sumie już jeden.
A w zasadzie może 20.